Ja już jestem przerażona na myśl o nagrywaniu tego filmu, ale jedziemy z tym. Luty to był jakiś po prostu rekordowy miesiąc. Nie wiem, czy dosłownie to był mój rekord czytelniczy, bo mój rekord do tej pory na pewno był lekko, lekko powyżej dwudziestu książek. W tym miesiącu przeczytałam dwadzieścia trzy książki. Nie wiem jak, nie wiem kiedy, ale jest o czym opowiadać, więc po prostu już do nich przejdźmy. Pierwsza książka, jaką skończyłam już w lutym, to był Karawal Stefanii Garber, książka, którą oceniłam na dwie i pół gwiazdki i o której opowiadałam w filmie, gdzie szukam nowej ulubionej serii. No jak możecie się spodziewać po ocenie gwiazdkowej, no tutaj nie pykło. Natomiast tę serię mam w planach kontynuować, mam już odłożony tom drugi, wypożyczony z biblioteki, także mm, niebawem będę po tę książkę sięgać pewnie. Dalej przesłuchałam w audio Jestem śmiercią Chrisa Cartera, to jest siódmy tom serii Robert Hunter, książka, którą oceniłam na cztery i jedną czwartą gwiazdki i która była świetna, tradycyjnie, jak to Chris Carter. No myślę, że Chris Carter mnie nie zawiedzie w swoich książkach. Naprawdę to by była najbardziej niespodziewana czytelniczo rzecz, jaka by się zadziała, jakby któraś książka Chrisa Cartera mnie tak absolutnie i totalnie zawiodła. Mam nadzieję, że to nigdy się nie wydarzy, bo to by mi po prostu zawaliło świat i po prostu światopogląd i książkopogląd chyba. Tutaj mamy oczywiście kolejne zbrodnie, tym razem zbrodnie na kobietach, a poza tym też mamy sytuację, gdzie porwano młodego chłopca i mamy tutaj perspektywę właśnie i śledczych, samego Roberta Huntera, i też na przykład przeplatane z perspektywą tego porwanego chłopca. Bardzo ciekawa książka z bardzo ciekawym zakończeniem, dlatego też ta jedna czwarta gwiazdki więcej niż cztery. Luty to był także oczywiście miesiąc azjatycki i trochę tych azjatyckich lektur również mam tutaj na liście. Po pierwsze książkę, którą sobie czytałam w e-booku na Legimi, czyli kamejowy, kamejowy? Kameliowy sklep papierniczy Ito Ogawy. Książka bardzo taka ciepła, trochę otulająca, ale nie do końca, bo to nie jest taki, wydaje mi się, typowy książkowy otulacz. I jakbym miała ją oceniać klimatycznie i tym, w jaki sposób była pisana i jaki miała dawać vibe przede wszystkim, to uznałabym ją trochę za taki miks Kamogawa Tropiciele Smaków i Ukochane Równanie Profesora, którego nie lubię, ale na szczęście tę książkę akurat polubiłam. Bardzo mi przypadła do gustu. O bohaterce, która prowadzi sklep papierniczy po śmierci swojej babci, którą nazywała chyba mentorką czy mistrzynią i która wszystkiego jej uczyła tak naprawdę i która ją wychowywała. I też ta bohaterka przyjmuje zlecenia napisania listów Na różne okazje, w różnych sytuacjach, od różnych osób. W związku z czym właśnie troszkę mi to dawało vibe Kamogawa Tropiciele Smaków. Ten motyw pisania listów, tworzenia listów na podstawie tylko kilku wymagań i informacji. Było to bardzo ciekawe. Jednocześnie mamy też wejrzenie w życie prywatne bohaterki. I to, jak spokojnie ta książka biegnie i pokazuje nam chyba cały rok z życia tej postaci. Przemieszczamy się w czasie jakby przez różne pory roku. No, wydaje mi się, że pięknie to było napisane, super stworzona historia. Mnie osobiście się to bardzo podobało, jak było napisane i sama historia, jaka była przedstawiona i właśnie pisanie tych listów, chociaż były takie jakieś momenty, które mi chyba średnio siadały, ale już nie pamiętam, co to było konkretnie z początku, ale potem coraz bardziej się czułam w to wszystko zaangażowana i coraz bardziej jakby czułam ten klimat i to, co ta książka przekazuje, ten mindset, który powinnam mieć przy czytaniu. Trzy i trzy czwarte gwiazdki, nie wiem, czy już o tym mówiłam. Skończyłam także wreszcie, wreszcie serię Magnus Chase i Bogowie Asgardu Ricka Riordana, czyli przeczytałam trzeci tom Statek Umarłych. No po prostu jakieś brawa, naprawdę, bo ja przez cały zeszły rok nie mogłam się zebrać, mimo że miałam tę książkę w T B R-ze, do skończenia tej serii, bo co już mówiłam wielokrotnie, o ile Magnus jest chyba jedną z moich ulubionych, jeżeli w ogóle nie ulubioną postacią z książek Riordana, postać, która, którą ja darzę szczególną sympatią przez to, że mam wrażenie, że z nim najprędzej bym się dogadała i byłby po prostu moim najlepszym kumplem na pewno, bo sposób, w jaki on ironizuje i jak czasami sarkastyczne ma wypowiedzi czy myśli w swojej głowie, to mi bardzo, bardzo się podoba. Generalnie bardzo tę postać polubiłam. Natomiast sama w sobie seria z tych, które czytałam do tej pory, czyli łącznie z Magnusem czterech serii Riordana chyba, ta mi się podobała najmniej. Uważam, że była najbardziej jakoś taka chaotyczna i najmniej jakiejś celowości w tym wszystkim było, w sensie takich konkretów, dążenia i wydarzeń i zagrożeń, nie wiem, ja odnosiłam takie wrażenie, że to było po prostu bardziej chaotyczne. Tę książkę oceniłam na trzy gwiazdki, była po prostu spoko zakończeniem. Następnie też książka, o której już Wam opowiadałam właśnie w filmie, gdzie szukam nowej ulubionej serii i jest to pierwszy tom The Inheritance Games Jennifer Lynn Barnes i o niej również nie będę się tutaj wypowiadać, będę raczej skupiać się na tych, o których nigdzie indziej po prostu nie mieliście okazji usłyszeć, czyli o następnej książki, które, książka, którą przesłuchałam sobie w audio, Pan Mercedes Stephena Kinga. Przesłuchałam Pana Mercedesa, ponieważ ja i tak chciałam jakby tę książkę przeczytać, tudzież właśnie przesłuchać. Z tego względu, że no mimo wszystko jest to rozpoczęcie serii, to nie chciałam za szybko po to sięgać. No zresztą na początku roku bardzo się skupiałam na kończeniu serii, a w lutym sporo, sporo, sporo ich porozpoczynałam. Natomiast pod moim rocznym T B R-em, gdzie mówiłam, że chca-, chciałabym przeczytać w tym roku Outsidera, dostałam komentarz, że najpierw warto przeczytać trylogię właśnie o panu Mercedesie. I w związku z tym pomyślałam, okej, jak jest audiobook, ja lubię takie kryminały, thrillery i tego typu rzeczy słuchać w audio, no to spróbujmy z panem Mercedesem. Odsłuchałam tę książkę i powiem wam, że mi siadła. Jak na kryminał, chyba pierwszy, nie wiem czy w ogóle, czy są jeszcze jakieś kryminały, które pisał Stephen King, takie kryminały, kryminały. Jeżeli jest, no to to jest jedyny, który czytałam prawdopodobnie. Ale nawet mi się podobał. Historia, w której mamy mężczyznę, który po prostu potrąca ludzi, potrącił ludzi samochodem, dokonał pewnego rodzaju zamachu w ten sposób. I mamy perspektywę śledczych zajmujących się tą sprawą, ale także perspektywę samego zbrodniarza, który te czyny popełnia i historia jego jest, mm, no, nieprzyjemna, tak bym powiedziała, w sensie jest taka oburzająca jak dla mnie. Ale ogólnie książka mi się podobała, trzy i pół gwiazdki. Następna, którą przeczytałam to, a właściwie częściowo przeczytałam ją w e-booku, a potem ją dokończyłam właśnie sobie w audio. Jest to Nocny dom Jo Nesbø i to jest książka grozy, pewnego rodzaju horror raczej, który rozpoczyna się od tego, że główny bohater nakłania swojego kolegę, żeby zadzwonił z budki telefonicznej pod specjalny numer jakiejś tam osoby. I w momencie, kiedy on to robi, ten kolega, to telefon zaczyna go wciągać, zjadać po prostu. Wciąga go słuchawka telefonu. Tak, i to jest początek tej historii. Bardzo to było ciekawe i początkowa, nie wiem, połowa, może jedna trzecia, trochę więcej niż jedna trzecia, była intrygująca, bo zupełnie nie było wiadomo, o co biega w tej książce. Ale z czasem zrobiła się mniej ciekawa i wydaje mi się, że samo rozwiązanie nie było jakieś takie super. Mimo wszystko, przynajmniej chociaż z początku była taka bardziej wciągająca. W miarę spoko, ale taka do zapomnienia raczej historia. O ile ten początek jest taki, że zapomnieć się go nie da, to całą resztę myślę, że z czasem zapomnę, co tam po prostu powychodziło, ale oceniłam ją na trzy i jedną czwartą gwiazdki. Następnie książka, którą też sobie odsłuchałam w audio. W tym miesiącu audiobooki naprawdę ratowały mi życie czytelniczo i może ze względu też na to, Tyle tych książek jest tutaj przeczytanych, bo pewnie bez audiobooków by aż, ile tutaj, aż tyle ich tutaj nie było, więc i tak dziwne, że zamiast słuchać muzyki albo oglądać głupoty, to w momencie, kiedy miałam czas na audiobooki, to słuchałam audiobooków. Natomiast wracając, Mógłby spaść śnieg Jessica Au. Jest to historia mm, bohaterki, do której, znaczy, która wybiera się z matką mm, w podróż do Japonii. I one tam sobie trochę spacerują, chodzą po jakichś galeriach sztuki na przykład i tak dalej. Ta relacja jej z matką, mam wrażenie, jest taka bardzo, nie wiem, no mam wrażenie trochę chłodna i zdystansowana, ale nie żeby jakieś negatywne emocje też były między nimi. I jednocześnie jest przytaczanych trochę wspomnień, natomiast nie urzekła mnie ta książka. Dałam jej trzy gwiazdki, ale wydaje mi się, że sporo już zdążyłam z niej zapomnieć, bo w porównaniu z innymi ta nie ujęła mnie. Nie miała czym za bardzo mnie uchwycić, była po prostu okej. Nie jest tak, że jakoś, nie wiem, stracicie, jeżeli po nią nie sięgniecie, a z drugiej strony, że jakoś właśnie coś bardzo zyskacie, jeżeli po nią sięgniecie. W przeciwieństwie do kolejnej książki, która bardzo mi się podobała i ją sobie wypożyczałam z biblioteki, jest to książka Płacząc w H Mart Jennifer, e, przepraszam, Michelle Zauner. I jest to książka, którą oceniłam na cztery i jedną czwartą gwiazdki. To jest memoir, jeżeli dobrze to nazywam, czyli historia mm, autorki w związku z jej nieżyjącą mamą. Jest ona koreańsko-amerykańskiego pochodzenia i w książce przedstawione są właśnie chociażby wspomnienia z dzieciństwa, ale też takie bardziej mm, idące naprzód już w okolicach tego czasu, kiedy jej mama zachorowała i kiedy zmarła. Jest takie trochę to wszystko słodko-gorzkie, natomiast mimo wszystko wyziera z tego ten spory smutek, który wydaje mi się mocno wpływa na czytelnika, aczkolwiek nie jest to nachalne wywoływanie tych emocji, tylko takie właśnie wypływające z nas autentycznie i naturalnie. Być może było to częściową jakąś autoterapią także, ponieważ powroty do niektórych tych wspomnień, niektórych nawet nieprzyjemnych, ale też tych takich przyjemniejszych, na które być może teraz patrzy się zupełnie innym okiem, z perspektywy czasu i z perspektywy też tej sytuacji, że już nie można tego odtworzyć, wrócić do tego w żaden sposób, bo tej bliskiej nam osoby nie ma. I takie jakby uśmiechając się trochę na wspomnienie różnych rzeczy, jednak mimo wszystko przez łzy przechodzimy przez tę historię. Bardzo dobra książka. No mnie naprawdę urzekła, ujęła i wydaje mi się, że mocno to wszystko także odczuwałam. I udało mi się wreszcie też zakończyć, ponieważ wreszcie pojawił się audiobook. I w sumie dzięki audiobookowi skończyłam tę książkę, którą miałam do tej pory przeczytaną połowę mniej więcej przez bardzo długi okres czasu. Dzienniki japońskie, zapiski z roku królika i roku konia, Piotr Milewski.
No też książka wpasowująca się w azjatycki miesiąc, książka o Japonii, o podróży właśnie autora przez różne miejsca i różnych wydarzeniach. No dosłownie po prostu opisuje swoją ówczesną podróż po Japonii. Czytało mi się ją dobrze, ale w pewnym momencie po prostu jakby, nie wiem, przestałam, odłożyłam ją i ciężko mi było do niej wrócić, bo ciągle pojawiało się coś innego, ale w momencie jak właśnie pojawił się audiobook, no to bardzo szybko skończyłam ją słuchać właśnie w audiobooku. No i była w porządku. Była w porządku, w miarę ciekawa. Nie jest tak, że jakoś bardzo dużo rzeczy można się z niej dowiedzieć, mam wrażenie. A przynajmniej ja z własnej perspektywy nie czuję, jakbym nauczyła się czy dowiedziała z niej jakoś bardzo dużo, ale mimo wszystko, będąc zainteresowaną tą tematyką i generalnie no Japonią, to, to fajnie, że ją przeczytałam, oceniłam ją na trzy i jedną czwartą gwiazdki. Następnie Panna Kim wie, Cho Nam-ju, czyli autorki Kim Ji-young, urodzona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, nigdy nie pamiętam którym. Tutaj za to mamy zbiór opowiadań, zbiór ośmiu historii różnych kobiet, tudzież dziewczyn, na różnym etapie życia, ale też różnych rzeczy, różne rzeczy przeżywających. I oczywiście niektóre podobały mi się bardziej, niektóre podobały mi się mniej, natomiast były one moją, moim zdaniem ciekawe. To o uciekinierze na pewno mi się podobało. Podobało mi się jeszcze to, w którym główna bohaterka miała taką mocną relację z teściową. To też mi się bardzo podobało. Ale generalnie też szybka do przeczytania książka. Myślę, że jak Kim Ji-young Wam się podobała, no to, no to też warto sięgnąć po tę książkę. Ja ją oceniłam na trzy i pół gwiazdki. Kolejna to Kosiarze, czyli Neal Shusterman. Czytałam tę książkę wypożyczoną z biblioteki, niedługo będę czytać tom drugi, bo już mam też wypożyczony, ale również o tej książce mówiłam przy okazji filmu, gdzie szukam nowej ulubionej serii, więc, więc tutaj sobie po prostu to skipnę, wybaczcie. Natsume Soseki i Sedno Rzeczy. I tutaj mamy historię mężczyzny i jego senseja i nie wyniosłam z niej praktycznie nic. Historia właśnie o tym, jak pewien mężczyzna mm, starszego innego mężczyznę nagle zaczyna nazywać sensejem, jakimś swoim właśnie takim nauczycielem, trochę takim, nie wiem, mentorem poniekąd, mm, i czerpie od niego mądrość i, nie wiem, próbuje się na nim wzorować. Ale też poznajemy historię z lat wcześniejszych tego senseja i to było też w sumie, to było ciekawe, ale nie poruszyła żadnych wrażliwszych strun ta książka we mnie, nie dała mi jakichś porządniejszych przemyśleń, więc zostawiłam ją na trzech gwiazdkach. Dalej książka, którą już mam wystawioną na sprzedaż i jest to Starsza Pani z nożem Gu Byung-mo i jest to książka, którą oceniłam na dwie i pół gwiazdki. To generalnie mm, Ciężko mi w ogóle sklasyfikować do jakiegoś gatunku tę książkę, dlatego że z jednej strony wydaje mi się, że to mogłoby być jakaś książka akcji, ponieważ mamy tu chyba ponad sześćdziesięcioletnią kobietę, która jest asasynką i która jakby zabija na zlecenie właśnie nożami, jest nożowniczką, tak? Tak to można powiedzieć. Ale są też inne osoby jakby pracujące w tej organizacji, osoby młodsze, tacy troszkę przeciwnicy zawodowi, można powiedzieć, nie wiem. Ani nie było to jakieś takie bardzo, bardzo przyjemne, bardzo rozrywkowe, ani jakieś, nie wiem, pouczające, z czego można wyciągnąć coś ciekawego. Ta książka po prostu sobie była i, i tyle. Nic, nic wielkiego jakby, to nie jest jakaś super, hiper historia. Więcej akcji gdzieś tam pod koniec. Takie trochę pomieszanie z poplątaniem, jakby z początku wcale nie, nie zapowiadało się, że mimo tego zawodu, jakim się para ta bohaterka, że będzie to właśnie jakoś tak mocno akcyjne, a potem nagle jest trochę tej akcji. Tak jakby ta książka nie jest tym, co by się wydawało, że to może być po samym opisie i po tym, co wam o niej powiedziałam. A z drugiej strony czym jest? Też ciężko stwierdzić, bo jest po trosze wszystkim, ale też nie do końca czymś konkretnym. No nie wiem, dwie i pół gwiazdki, no to i tak mi się wydaje całkiem spora ocena. No i najgorsza książka, jedna z najgorszych książek roku na pewno to będzie, bo ona ma poniżej dwóch gwiazdek, a mi się to rzadko zdarza. To chyba też o niej coś wspominałam w filmie z seriami i o następnej książce, którą tu mam, też wspominałam o filmie z seriami. Po pierwsze, Dwór Miodu i Popiołu, jeden i trzy czwarte gwiazdki. Przesłuchałam to sobie w audio. No, tytuł, który sugeruje po prostu totalną sztampę i pisanie książki dla kasy, potwierdza to, że jest to książka bez niczego konkretnego, na niczym nowym nie stojąca, po prostu powielanie wszystkiego tylko, żeby się hajs kręcił. I tak po prostu płytka, i tak wyzuta z czegokolwiek dobrego, że no i tak, że nie dostała jednej gwiazdki. No to, za to następna książka, Legenda Rebeliant Marie Lu. Przeczytałam pierwszy tom. Bardzo mi się podobał, więc też obym niebawem znalazła czas na kolejne tomy tej serii. I tam też w tym filmie o tym mówiłam. Następnie mamy Małe Ogniska Celeste Ng. Jest to jedna z lepszych książek zdecydowanie tego miesiąca, którą też oceniłam na cztery i jedną czwartą. Mamy takie spokojne miasteczko, bogatą rodzinę Richardsonów, jedno z ich jakby mieszkań, czy tam, no chyba takich mieszkań można powiedzieć, Wynajmuje Mia wraz z córką i Mia też dla Richardsonów zaczyna pracować, a tymczasem Pearl, jej córka, troszkę um, zaczyna się zaprzyjaźniać z ich dziećmi i bazując na różnych relacjach, charakterach, sposobach patrzenia na świat, tworzą się różne ciekawe relacje, no ale też wychodzą pewne kwestie z przeszłości, które były bardzo ciekawe. Tę książkę mega przyjemnie mi się czytało. Naprawdę, bardzo dobrze mi się ją czytało, bardzo mi się spodobało pióro autorki, więc na pewno po inne książki również będę sięgać i może nawet kiedyś się zbiorę na jakiś jej reread czy coś, bo urzekła mnie, ujęła mnie, zainteresowało mnie bardzo mocno i nawet też nie jestem w stanie do końca stwierdzić poza tym stylem pisania, no i samą w sobie historią, jakie tam były elementy, które mnie tak najmocniej do niej przyciągały. Ale, no ale tak było po prostu. Dalej dwie książki, o których mówiłam w filmie Czytam i cierpię, w pierwszym filmie z nowej serii, gdzie czytam książki, które słyszałam, no słyszałam o nich dużo negatywnych opinii i też mam wrażenie, że mogłyby mi nie do końca siąść, natomiast mimo wszystko z jakichś względów chcę te książki przeczytać i w związku z tym w tych filmach będę je czytać. I w tym pierwszym filmie czytałam po pierwsze Po drugiej stronie jeziora. W tym momencie Wam nic nie powiem o tej książce, czy mi się podobało, czy mi się nie podobało, absolutnie nic Wam nie powiem, bo, bo odsyłam Was do tamtego filmu, tam wystarczająco już powiedziałam i całą relację z czytania zdawałam. Też może przy następnych filmach będę rzucać więcej spoilerów do książek, jakby ktoś był zainteresowany, bo też mm, dostałam taki komentarz, więc, y, więc w jakiś sposób to spróbuję wprowadzić. No i drugą książką, którą też czytałam do tamtego filmu i o której też Wam tutaj nic nie powiem, jest Fourth Wing, Czwarte skrzydło Rebeki Yarros. Więc jeżeli chcecie się przekonać, czy, czy faktycznie cierpiałam przy czytaniu tych książek, czy być może jednak w jakiś sposób mi się spodobały, no to tamten film śmiga na kanale. Dalej książka Zanim wystygnie kawa, którą sobie wrzucałam do T B R-u na ten rok, więc ją przeczytałam. Właśnie liczyłam, że przeczytam ją w miesiącu azjatyckim i tak mi się udało. Oczywiście jest to historia o kawiarni, gdzie można przenosić się w czasie, natomiast to przenoszenie w czasie też jest na pewnych określonych regułach, że można przenieść się też będąc dalej w tej kawiarni i spotkać się z osobą, która w tej kawiarni też była. Można coś sobie powiedzieć i tak dalej, natomiast to, co się zrobi podczas tego przenoszenia się w czasie, nie zmienia teraźniejszości. I to jest taki dziwny dosyć punkt. W związku z tym punktem akurat nic więcej Wam nie, nie powiem. Tam są chyba cztery rozdziały i historie dosyć różne, dla mnie osobiście naprawdę poruszające. Może chyba pierwsza jakoś tak najmniej mi siadła i wtedy po tej pierwszej miałam takie, że a, jest okej. Natomiast te, te historie Poniekąd niezwiązane, ale jednak trochę ze sobą związane. W taki delikatny i bardzo, moim zdaniem, udany sposób przeplatają się ze sobą i jak takie po prostu te tryby tak zachodzą na siebie. I, i to wszystko jak dla mnie świetnie, świetnie współgrało. Także po prostu między tymi historiami, trochę tam opowiadaniami były jakieś nawiązania, które były rozwijane na przykład dopiero później. To dla mnie zabieg był świetny. No i autor świetnie sobie poradził właśnie z pisaniem tego w taki sposób. Agacia z kanału Subiektywnie, jeśli dobrze kojarzę, to mówiła, że ta książka, że ona nie wzbudza jednak takich emocji, jak teoretycznie miała. I tak nie wiem, czy powiedziała to dosłownie, czy tak parafrazując trochę można by przełożyć, że Zanim wystygnie kawa to jest troszkę taka wydmuszka, która z jednej strony jest stworzona właśnie tak, żeby pewnego rodzaju emocje były i tak dalej, żeby nas poruszyć, a że wcale tego nie robi. I ja się z tym nie zgadzam. Jak dla mnie inna książka, której zaraz powiem, jest bardziej wydmuszkowata niż to, bo kolejne historie naprawdę mną poruszyły. I było to pisane w taki delikatny sposób. Tak jak mówię, mnie przypadło bardzo to, że, że te historie na siebie trochę nachodziły i że te postaci jakby troszkę się krzyżowały i że potem otwierały nam się oczy przy różnych sytuacjach, jak to wszystko następowało. Także to jest książka, którą oceniłam na cztery gwiazdki i myślę, że bardzo chętnie będę chciała sięgnąć po kolejne z tej serii. Natomiast teraz właśnie książka, która ja uważam, że była taką emocjonalną trochę wydmuszką. Heaven, Mieko Kawakami. Niestety, ja myślałam, obawiałam się tej książki, ponieważ bardzo nie lubię wątków i też w filmach i serialach mnie to bardzo, bardzo boli i jakoś taką nieprzyjemność mi sprawia, szczególnie właśnie w jakichś, nie wiem, koreańskich czy japońskich, takie znęcanie się, takie celowe upadlanie człowieka i takie odzieranie go z godności przez różne akcje, takie no po prostu z jednej strony bullying, ale in, tutaj akurat bullying, ale w innych sytuacjach no nie tylko taki typowy bullying, ale jakieś takie, nie wiem, szantaż czy, czy coś w tym stylu. Mnie to jakoś tak bardzo mierzi i bardzo nie lubię takich rzeczy, szczególnie wizualnie, i dlatego też obawiałam się tej książki pod tym względem, że mamy tu głównego bohatera, który ma zeza i mm, jest prześladowany przez swoich rówieśników i oni się nad nim znęcają różnymi sposobami i fizycznie, i też mentalnie. No i pewnego dnia dostaje jakby liścik, jesteśmy tacy sami, czy coś w tym rodzaju i mm, poznaje osobę, która również jest ofiarą prześladowań i ofiarą znęcania się. Wiązuje się między nimi przyjaźń i w sumie o tym jest ta książka. Szczerze mówiąc myślałam, miałam nadzieję, że może jakieś jej wywiązanie się i rozwiązanie ostateczne będzie <sighs> mocniejsze, że będzie jakieś bardziej znaczące, że po prostu jakieś będzie. Bo mam wrażenie, że dochodzimy w pewnym momencie do końca tej historii bez niczego konkretnego. Jest jedna rzecz, jedna taka bardzo istotna zmiana w życiu postaci, która występuje na końcu. To było ładne. To jak to było napisane, taki można to nazwać, nie wiem, czy to było nazwane epilogiem, czy, czy nie, ale taki można powiedzieć właśnie epilog. Nie, nie było nazwane epilogiem, ale taki można powiedzieć epilog. To było bardzo ładne, ale o ile z początku czytania tej książki miałam takie odczucie, że jest to smutne, że i nie wiem, czy celowo to było tak pisane, czy nie, ale to, w jaki sposób bohater opowiadał o tym znęcaniu się i jak następowały różne sytuacje i co ci równi, rówieśnicy mu robili w różnych mm, momentach, to było pisane tak trochę już bezuczuciowo, tak jakby ja to odebrałam tak, że to jest strasznie smutne, że dla niego to jest taką normą, że jest to tak wyzute ze strachu i z jakiejś takiej przykrości i z takich silnych negatywów, które by pewnie targały kimś, kto coś takiego przechodzi na przykład po raz pierwszy, drugi, trzeci. I, i że to po prostu właśnie było mocno przykre, że mimo tego bólu i cierpienia trochę jakby czuć było przyzwyczajenie się postaci do tej sytuacji, ale z czasem, mimo przedstawiania właśnie też bardziej lub mniej brutalnych i nieprzyjemnych rzeczy, przestałam odczuwać cokolwiek w związku z tą książką. Moim zdaniem ona przestała dawać emocje w tym też momencie, kiedy po prostu było to jakieś takie ciągnięcie się życia i ciągnięcie sytuacji, w której postaci są i nie zmierzanie do niczego konkretnego. Poza tym bardzo nie lubiłam postaci, z którą Maroko, główny bohater, jakby się zaprzyjaźnia. Bardzo nie lubiłam tej postaci. W sensie oczywiście nie uważam, że ktokolwiek by zasługiwał na takie traktowanie i tak dalej, ale to, w jaki sposób się ta postać wypowiada, sprawiało, że ja nie chciałabym się z nią po prostu zadawać z tego względu, że brzmiała, jakby ona miała już tę całą wiedzę, jak to w, w świecie wygląda albo jak wyglądać powinno i ona ma takie jakieś swoje postrzegania i koniec i na pewno ma rację, z taką swoją jakby pewnością, z pewnością swoich um, swoich przekonań właśnie i totalnym takim zamknięciem, jakby, nie wiem, dalej życie, doświadczenie, dorosłość, jakieś, nie wiem, inne spojrzenie, no to w ogóle nie istniało. Strasznie mnie po prostu wkurzała już od pewnego momentu, więc to też jakoś na pewno wpłynęło na to, że no nie odbieram tej książki za dobrze, dałam jej dwie i jedną czwartą gwiazdki, niestety. Ale Piersi jajeczka tej autorki dalej mam na półce i kiedyś będę po tę książkę na pewno sięgać. I teraz jeszcze dwie książki, o których wspomnę bardzo szybko, bo nie wiem, czy już pojawił się film z nimi, czy zaraz się pojawi. Natomiast kręciłam z nimi vloga i tam trochę więcej o nich mówiłam, a chcę ten film już skończyć, bo i tak jest długi. Natomiast obie mi się bardzo podobały, tylko tyle Wam powiem i obie dostały ode mnie cztery gwiazdki. Po pierwsze Natalia Grzegrzółka i The Paper Dolls, pierwszy tom Mulberry Tales. Naprawdę, naprawdę ciekawa książka, aczkolwiek mroczna i taka y, toxic. No nie spodziewałam się, że taka, taka, taka książka mi się spodoba, ale coś więcej właśnie w tamtym filmie. I jeszcze Blackbird, Blackbird Academy również mi się bardzo podobała, ale dlaczego, no to tam odsyłam. No i aha, jeszcze jedna tylko rzecz, jeden D N F, który zrobiłam w lutym. Z D N F-owałam książkę Kobiety w kąpieli Tie Ning i jest to chińska książka. Aha, już pamiętam, tam był taki wątek pseudoromantyczny z takim typem i to on był strasznie dziwny, ten, i ten typ, i w ogóle ten wątek, i to mi się nie podobało bardzo. I, i tam było coś w związku z tą matką, że ona taka szemrana była. To chyba byłaby taka książka trochę międzypokoleniowa, ale przeczytałam jej, nie wiem, z dwieście stron i stwierdziłam, że dosyć nie interesuje mnie. Nie interesuje mnie, odpycha mnie od siebie. Był taki moment, gdzie mimo średniego zainteresowania nagle coś mnie bardziej zainteresowało, ale potem to znowu wszystko opadło, więc stwierdziłam, że porzucam. I tyle, moi drodzy. To by były wszystkie książki, które przeczytałam w lutym, matko kochana. Nie liczę na to, że marzec będzie równie dobry. Fajnie by było, ale zapewne nie, bo mi się w końcu tryby przegrzeją, jak będę za dużo czytać i słuchać pewnie. Jeżeli daliście radę i dotrwaliście do końca tego filmu, to Wam gratuluję i jednocześnie bardzo dziękuję za jego obejrzenie. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Widzimy się następnym razem. Do zobaczenia. To pa!